Cześć wszystkim, tu Magda, witam Was w kolejnym denku numer cztery. Dzisiaj będziemy mówić tylko o kosmetykach do włosów. Myślałam, że ogarniemy też makijaż i pielęgnację, ale mam tyle kosmetyków do włosów, że myślę, że to jakoś podzielimy i dzisiaj będą same włosowe produkty. No i z tego, co tutaj widzę, jest dużo moich włosowych ulubieńców, więc myślę, że to będzie bardzo fajny odcinek. I też myślę, że w ogóle te odcinki z denkiem są świetne, bo tak naprawdę mówię o wszystkich produktach, które zużyłam i z takich filmów można się bardzo, bardzo dużo dowiedzieć. Poza tym mam nadzieję, że u Was jest wszystko w porządku, jesteście bezpieczni i dbacie o siebie. Dobra, ja już nie będę przedłużać i może zacznę od pierwszego produktu. Mój klasyczny produkt, czyli maska marokańska od Planeta Organica. Jest to moje kolejne denko tego produktu. Akurat to jest ta nowa wersja, czyli czysta emolientowa maska bez silikonów, bo stara wersja była z silikonami. No ja tą maskę bardzo lubię. To jest taki jeden z moich pewniaków. Jeśli chcę mieć ładne włosy, jeśli chcę użyć coś, co wiem, że dobrze sprawdzi się na moich włosach, no to właśnie sięgam po tą maskę i dlatego też no, bardzo często ją używałam, zwłaszcza zimą, no bo jak to wiadomo, emolienty są najważniejsze. W moim przypadku oczywiście moje włosy bardzo lubią emolienty. No i ta maska mm, może dość szybko mi się nie skończyła, bo uważam, że jest dość wydajna i dużo jej nie muszę nakładać na włosy. No ale z racji częst-, częstego używania, no to no, niestety mi się w końcu <laughs> skończyła, niestety tak to jest. No ale no bardzo ją polecam, bardzo ją lubię od początku kanału, co jakiś czas o niej mówię i myślę, że nadal <laughs> będę mówić. Kolejny produkt to jest Phitofilos i to jest Co-Wash, to jest odżywka do mycia wraz z peelingiem do skóry głowy. To jest w sumie rzadko spotykane, bo zazwyczaj mamy do czynienia albo z samym peelingiem, albo właśnie z szamponem z S L S typu Anwen. No więc tutaj mamy odżywkę do mycia z peelingiem i, i ona ma sto pięćdziesiąt mililitrów i powiem szczerze, że nie jest jakoś mocno wydajna, ale dobrze mi się sprawdzała. Moje włosy były domyte, też przy okazji myłam sobie skórę głowy, też złuszczałam. To są te pestki moreli, które mają złuszczać. Mamy też shikakai, wyciąg z shikakai i nem, który też wpływa na skórę głowy. Generalnie to jest bardzo fajny skład. Jest to marka Phitofilos, zresztą no lubię tą markę, bo ma dobre produkty. Minusem jest to, że wiecie co, nie wiem czy, bo ja ją mam od Agi z napięknewłosy kropka p l i nie wiem, czy ona teraz jest dostępna, ta odżywka. Poza tym Aga ma problem z dowca-, dostawcą z Włoch, bo jak wiemy, Włochy teraz tam nie najlepiej się dzieje. Ale jeśli chodzi o ten produkt, to ja go bardzo lubię, jest ok.
Um, tylko mówię, no mało wydajny. Pamiętam, że pierwszy raz na kanale pokazywałam tą odżywkę w filmie z myciem Konstancji. Buziaki Konstancja i Agnieszka, bo była operatorem kamery. No i Konstancja też jej się podobał ten produkt, więc myślę, że warto na niego zwrócić uwagę. No myślę, że jedyny minus to jest właśnie ta wydajność, a tak to jest ok. No. Czy wrócę do tego produktu? Raczej nie, właśnie przez wydajność, ale jeśli chodzi o działanie, jest git. Kolejny produkt to jest odżywka do mycia z Isany i to jest ta mm, bez silikonów. I ja używałam tą odżywkę do mycia, ale powiem Wam, że ona ma mocne działanie obciążające. Ten skład jest taki dość naprawdę emolientowy i, i trzeba z nią uważać. Ja miałam do niej kilka podejść. W końcu ją zużyłam do golenia, bo naprawdę mocno obciążała moje włosy. Na początku było ok, ale zwróciłam uwagę, że jednak coś niefajnego się dzieje z tymi moimi włosami. Moja skóra głowy była szybciej taka zanieczyszczona, obciążona. No, hmm, mój skręt też nie był jakiś szałowy, więc są osoby, którym te odżywki się sprawdzają, ale u mnie niestety myślę, że do niej nie wrócę. Mimo że w składzie nie ma silikonów, skład jest ok, to jednak no, coś mi w niej nie grało. Ale no jest bardzo tania, jest dostępna w Rossmannie, więc no możecie spróbować sobie. Jak coś, to możecie zużyć ją do golenia, tak jak ja. <laughs> Kolejny produkt to L'Oreal Elseve Low Shampoo krem myjący trzy w jednym. I powiem Wam, że ten produkt jest całkiem ok. Dobrze mył moje włosy, ale tutaj po raz kolejny mm, trzeba uważać z ilością. Ten krem może obciążać i on nie jest zgodny z metodą C G, bo ma silikon, więc tutaj też trzeba zwrócić uwagę. Nie dość, że skład jest dość ciężki, jest to krem myjący. Wiecie, dla mnie to był typowy krem. Nawet jeśli to zaaplikowałam na włosy, ja nie widziałam, żeby ten krem mi się w jakikolwiek sposób pienił. E, na pewno na skórę głowy nakładałam łagodny szampon, bo niby ten krem byłby dobry dla C G, ale on ma silikon, więc e, hmm, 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 nie do końca, nie do końca. E, myślę, że warto wypróbować ten krem, ale może obciążać. Może i to tak fest. Też zauważyłam, że ten krem jest bardzo wydajny. Jeśli musicie uważać z ilością, jeśli nie chcecie sobie tych włosów obciążyć, no to też nakładacie go mniej. Też jeśli chodzi o rozczesanie włosów, to ten krem dobrze się sprawdza, dobrze moje włosy się rozczesywały. Ale też zauważałam, że po użyciu tego kremu musiałam wcześniej e, użyć na przykład na kolejne mycie, czy jeszcze kolejne szampon z S L S, bo jednak odczuwałam to obciążenie tym kremem. No, więc to tak nie bardzo mi się podobało, ale generalnie wiem, że Aga lubi ten produkt. Na przykład Agnieszce za piękne włosy sprawdza się, e, ten krem.
Więc no myślę, że warto wypróbować, nawet złożyć się z koleżanką i na dwa podzielić sobie ten krem, bo naprawdę serio jest mega wydajny. Także no tutaj decyzję pozostawiam Wam, ale no ja raczej do tej odżywki, do tego kremu nie wrócę. Nie wrócę, jakoś tak, hmm. No do końca mi nie zagrało, więc myślę, że dlatego po prostu do, do niego nie wrócę i będę szukała innych fajnych odżywek myjących. Okej, wydaje mi się, że ta odżywka <laughs> emolientowa róża od Anwen to jest klasyk w moich denkach włosowych, bo no używam ją notorycznie, bez skrupułów. Jest to taki mój must have w moich odżywkach do mycia i też maskach, bo ta emolientowa róża świetnie sprawdza się do mycia, jak i jako maska pod czepek i ręcznik, ale też odżywka na kilka minut. Bardzo, bardzo lubię ten, e, ten produkt. Jest bardzo, naprawdę bardzo udany. Cóż ja tu mogę jeszcze powiedzieć? Mogę odesłać do filmu z moimi ulubieńcami marki Anwen. Tam mówię więcej o tej odżywce, co ma w składzie i jak to wygląda. I może od razu przejdę do kolejnego denka, kolejna odżywka Anwen i to jest proteinowa orchidea. Tą odżywkę miałam dłużej, bo też używam ją rzadziej, bo najczęściej używam, używałam ją po myciu z S L S jako odżywka do mycia i albo nakładałam tą odżywkę solo do mycia, albo mieszałam ją z nawilżającym bzem od marki Anwen i, i w taki sposób no działanie jest ekstra, to jest mycie pechowe i ta odżywka nigdy mnie nie zawiodła. Myślę, że nie wiem, albo poszukam coś innego proteinowego do przetestowania, albo po prostu kupię sobie znowu tą odżywkę i będę ją używać. Więc tutaj zobaczymy, ale tak, no ja ją bardzo lubię, więc też polecam. To jest super. Nawilżający bez jeszcze mam, więc no. Okej, zaczęłam od marki Anwen, to może już pokażę wszystkie denka, które mam. No i kolejny produkt to jest szampon Mint It Up i chciałam go zużyć do końca, bo mam też otwarty szampon ten kawowy, ten drugi Wake It Up i po prostu chciałam najpierw zużyć ten, żeby tamten do końca używać. No i co, no Mint It Up to też jest kolejne moje denko. Ja używam, myślę, że nie pamiętam, o, nie pamiętam kiedy ostatnio nie miałam na mojej pralce właśnie szamponu Mint It Up. No oczywiście na pralce mam kosmetyki, które na bieżąco używam do włosów i ten szampon zawsze tam jest. Mam drugie opakowanie, które dała mi Paulina Czarszka, bo jej ten szampon akurat nie podpasował, chyba ją uczulił czy podrażniał, więc no mam jeszcze drugi do zużycia. Wiecie, ja kocham miętowe zapachy w kosmetykach. Działanie szamponu jest świetne. No dla mnie to jest naprawdę taki totalny pewniak, taki top of the top włosowy i, i uwielbiam, uwielbiam. Widziałam też, że Ania zmieniła troszkę szatę tego szamponu. Te liście będą bardziej takie zielone, takie trawiaste. No, ale ważne, że zawartość się nie zmienia. To jest najważniejsze, myślę. A, no i jeszcze co mogę powiedzieć, to to, że ten szampon jest bardzo wydajny, zwłaszcza jeśli używacie go szamponu z S L S tak jak ja, czyli raz na dwa tygodnie, także no.
Jest ekstra. Kolejny denko, kolejny szampon, to jest szampon bez S L S i to jest brzoskwinia i kolendra. I to jest szampon do suchej i wrażliwej skóry głowy. Też dobrze domywał mi moje włosy, moją skórę głowy. E, I powiem Wam, że jeśli miałabym wybrać, bo jest oczywiście, są dwie wersje, nie? Jest e, ten szampon w płynnej wersji i w piance. I dla mnie pianka jest mało wydajna. Ja wolę taką butelkę, jest szampon, na pewno jest bardziej wydajny, na dłużej Wam wystarczy, a cena jest chyba podobna, czy taka sama z tego co kojarzę, więc no ja zdecydowanie wolę tą płynną wersję i jeśli chcę sobie rozpienić produkt, to sobie go rozpieniam w moim kubku spieniaczu i też jest ok. Cóż tu mogę jeszcze więcej powiedzieć? Domywa tak jak ma i, i to jest najważniejsze. No i skład jest dobry, więc tym bardziej daję okejkę. No i tutaj myślę, że bez tego produktu też nie ma denka włosowego, a jest to Happy Ends od Anwen i to jest ta stała wersja. Ja obecnie używam tą płynną, bo szykuję się do filmu z nowościami marki Anwen, czyli tam będą te produkty, które pojawiły się po nagraniu mojego odcinka z ulubieńcami w zeszłym, w zeszłym roku, bo no Anwen jedzie równo z tymi nowościami i po prostu chciałabym co nieco powiedzieć, co ja o tym, o nich myślę w osobnym filmie. No i co? I jeśli chodzi o to serum stałe, no to jest okej, tak? Super zabezpiecza końcówki, składowo tak jest. Ale tak jak już Wam mówiłam, to jedyne co mnie denerwuje, to ta stała konsystencja, gdy chcę, gdy mam zimne, mokre ręce, zimne ręce właściwie po stylizowaniu, chcę nałożyć na końcówki to serum, no to przez te zimne ręce ciężko mi jest rozpuścić to serum, żeby um, była oleista ciecz. Także bardzo się cieszę z płynnej wersji. Um, o niej na pewno więcej powiem też w filmie z nowościami marki Anwen, gdzie będzie moja opinia na temat y, kosmetyków. A słuchajcie, kolejny produkt marki Anwen, ostatni, to jest olej brokułowy. I ja go używałam, wiecie co, bo generalnie olej brokułowy to jest nazywany takim naturalnym silikonem. O, działa jak naturalny silikon, nadaje połysk włosom, wygładza je i chroni przed czynnikami zewnętrznymi. Jest naturalnym silikonem, czyli tak naprawdę jest C G. <laughs> Wiecie o co chodzi, to nie jest jakiś taki silikon zapychający, który potem musimy zmyć szamponem um, jakimkolwiek. Wiecie co, ja generalnie uważam, że te oleje marki Anwen są bardzo dobrej jakości. To jest olej konkret, one mają swój zapach, mocno pachną. To nie jest jakiś tam sklepowy olej, to jest naprawdę bardzo dobra jakość i uważam, że ten olej brokułowy warto wypróbować, nawet dlatego, że to jest naturalny silikon i można sobie nakładać ten olej na końcówki, zwłaszcza jeśli jesteście C G i nie używacie szamponów. Uważam, że to jest świetny sposób na to, żeby móc bardziej zabezpieczyć te końcówki, więc tutaj uważam, że ten olej może się do tego nadać. Dla mnie był ok, I do olejowania, i na końcówki. On ma trzydzieści mililitrów, więc no ja do olejowania użyłam go kilka razy, więc wiecie jak to jest. No, ale ja zdecydowanie polecam go do końcówek. Do olejowania też można, ale wiecie, on ma też mniejszą pojemność, więc warto sobie go kupić jako takie serum na końcówki. Dajcie mi znać, czy go mieliście i co o nim myślicie. Ania, jak i Aga wynajdują bardzo fajne składniki i produkty, takie naturalne, zwłaszcza jeśli chodzi o te maski nocne Anwen. No, ten skład to jest czad. Ale jak już powiedziałam, to będzie w osobnym filmie. Yy, dobra, słuchajcie, Anwen się skończyło, ale mam teraz, no, z ciężkim bólem serca pokazuję ten produkt w denku, ponieważ już mi się skończył. A jest to Alchemilla Maschera per Capelli Lucidante al Mirtillo. Yy, no i to jest maska emolientowa, bardzo dobra, bogata. To jest też taki mój pewniak. Ja po prostu jak wynajduję nową ulubioną maskę emolientową, to jestem przeszczęśliwa, bo dla mnie maski emolientowe to są jedne z ważniejszych produktów w moim myciu moich włosów, bo u mnie emolienty muszą być. No i to jest taki produkt, który bardzo, bardzo lubię. Był bardzo wydajny, mimo że ma dwieście mililitrów pojemności. I to jest też włoska marka. Jest na piękne włosy kropka p l i powiem Wam, że oczywiście wszystkie linki będą na dole w opisie produktów, które pokazuję dzisiaj, ale nie wiem, czy teraz jest dostępna w sklepie Łagi. Nie wiem, nie wiem. A to jest znowu produkt włoski, więc tutaj pewnie może być znowu problem z dostawą. Ale jeśli będziecie mieli okazję wypróbować ten produkt, polecam. Kolejny produkt to jest też taki mój pewniaczek, powiem Wam. I to jest Ecolab i to jest tam balsam odżywczy do osłabionych i łamliwych włosów. I ja po prostu nazywam tą, ten balsam olej awokado. Przez to zdjęcie tutaj łatwo jest dzięki temu rozpoznać, bo oni mają tutaj te swoje napisy, a jednak dzięki tym obrazkom łatwiej jest rozpoznać te wszystkie balsamy, bo jest oczywiście kilka w tej serii. No i ten balsam był zarówno dobry do mycia, jak i e, jako maska. Bardzo dobry produkt. I z tego co kojarzę, to jest emolientowy produkt. A nie, sorry, pod koniec składu jest gliceryna, ale naprawdę yy, dość nisko. Więc no ja używając tego balsamu tak szczerze, to nie wyczuwałam tej gliceryny. Ale to ja, nie wiem jak u Was, czy mieliście ten produkt, ale dla mnie jest ok. Na pewno z chęcią kupię kolejny ten balsam, albo może wypróbuję jakiś inny i dam Wam potem znać. Generalnie Ecolab jest świetny. Mam też toniki do twarzy, używam i uwielbiam, więc jest ok. No, myślę, że to też jest dość znany produkt, więc jeśli mieliście z nim do czynienia, to let me know. Teraz coś dla mężczyzn i tu mamy wykończony przez mojego chłopaka szampon lak chudziku z lasu. No te produkty są genialne. Opisy etykiet Genialne. Zapachy są świetne. Mój chłopak bardzo, bardzo lubi te produkty. Też dzikus z lasu jest świetnym. A pokażę Wam. To miało być w pielęgnacji, najwyżej jeszcze pokażę Wam w innym odcinku, ale ten dzikus z lasu. Sztos! To jak to pachnie! Mm, sama się tym czasami myłam. Serio, jest świetny ten zapach. Mm, i też bardzo wydajny. E, a tu jeśli chodzi o szampon, no to jest typowo szampon, tak, ale z tego co wiem, ten chłopak też oczywiście traktował ten szampon jako żel, jak to facet. Ale tak, jeśli jeszcze nigdy nie mieliście do czynienia z produktami marki L A C, to polecam, bo warto i zapachy są przegenialne. E, w łazience mam chyba jeszcze z trzy produkty, jak nie więcej. E, tylko mus z L A C mi się nie sprawdził, ponieważ on jest za mocny, te musy z L A C są za mocne do mojej cery, bo mają łagodne detergenty, a moja cera niestety sobie, no po prostu moja cera nie lubi e, takich mocnych żeli do mycia, bo to jest mus tak naprawdę taki do mycia. Ja sobie te musy wyuży-, zużyję jako łagodne szampony albo tam komuś dam do wypróbowania, e, ktoś, kto nie ma takiej cery jak ja. No, ale wracając do tego produktu, jest świetny. E, poszukajcie może stacjonarnie te produkty, bo w Wejherowie akurat w Ekołaźni są te, e, L A C, te kosmetyki i uwielbiam, uwielbiam. Kolejny produkt to jest, ym, odżywka Vatika i to jest z olejem ze słodkich migdałów. I ja Wam powiem, ta odżywka nie jest C G, jest emolientowo-humektantowa. Tu mam sobie zapisane, na niektórych sobie pisałam, żeby za każdym razem nie patrzeć w ten skład i nie obmyślać, co tutaj jest w tym składzie, to sobie zapisuję tutaj. No i cóż, i co mogę powiedzieć o tej odżywce? Ja ją dość długo męczyłam. Ja ją na przykład, ja naprawdę już po prostu nie mogłam się doczekać, aż ją skończę. No i albo sobie ją nakładałam do mycia, albo próbowałam jako maskę, ale efekty, szczerze, efekty były ciągle takie sobie. Takie sobie, naprawdę tak totalnie takie sobie. Tak naprawdę nie widziałam żadnych efektów. Bez szału, totalnie bez szału. E, hmm. No i potem zużyłam ją już do golenia. No już stwierdziłam, nie, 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 kobieto, już się nie będziesz męczyć, po co? No, także tyle w tym temacie. Kolejny peeling to Elbiotika Biowax i to jest trychologiczny peeling i tutaj mamy czystek i czarnuszkę. Ja Wam powiem, że jeśli chodzi o te peelingi, które mają same drobinki i nie mają enzymów ani kwasów w składzie, to ja tak do końca nie jestem pewna, czy one w stu procentach złuszczają moją skórę głowy. Zwłaszcza, że do tej mojej skóry głowy ciężko dotrzeć. Wiadomo, staram się długo masować, masować, ale i tak mam takie wrażenie, że do końca takie peelingi nie doczyszczają mojej skóry głowy i jej nie złuszczają. I tutaj troszkę też miałam takie wrażenie, bo z tego, no, co pamiętam, tutaj nie ma żadnych kwasów ani enzymów złuszczających. No, widzę, że jest ekstrakt z czystka, ekstrakt z nasion czarnuszki i ekstrakt z mięty. I faktycznie skład jest ok, Ale powiem szczerze, że ja wolę jednak peelingi, które oprócz tych drobinek mają jeszcze jakieś pomocnicze takie składniki złuszczające. Wtedy mam takie poczucie, że faktycznie ta skóra głowy jest tam złuszczona i jest ok. Nie wiem, jak Wy macie. Ale jeśli nie macie takiego problemu z dotarciem do skóry głowy albo macie mniej włosów, i to może, może lepiej, może dla Was będzie ok ten produkt. No ja mam takie po prostu poczucie. Nie mówię, że ten produkt nie działa, że ten peeling jest do D, ale ja wolę jednak te enzymatyczne albo kwasowe. Tak jak właśnie ma na przykład szampon Anwen, że ma drobinki, ten mięty rap, ale ma też enzymy, co jakby umacnia to działanie złuszczające. Kolejny produkt to jest taka próbka i to jest szampon Mirra i to jest marka Trawiaste. Ja dostałam tą próbkę od sklepu Ekołaźnia w Wejherowie. Oni są na dwunastego marca i to jest był sklep Organic. Tam są produkty Organic, ale też są takie róże naturalne i też jest Anwen i tak dalej, więc lak ekstra sklep, polecam. No i jeśli chodzi o ten szampon, to on był ok, on jest bodajże łagodny i to jest ten z mirrą i dla mnie on był ok, ale on ma wysoko w składzie olej kokosowy, co tak e, hmm, do końca nie wiem, jakby nie widziałam działania tego kokosa i w sumie było ok, więc e, hmm. Ale ciągle miałam w głowie, że ten kokos tam jest. Ale mimo wszystko nie widziałam nic złego, więc myślę, że jest ok. Szampon jest w porządku. Um, ta marka w ogóle jest taka ciekawa, taka inna, lubię takie niszowe marki polskie, więc e, no też warto się zainteresować, może zobaczcie sobie, ja tam oczywiście podlinkuję na dole. Przyjrzyjcie się tej marce. Dla mnie szampon był w porządku, ale czy jakoś zachęcił mnie do kupienia pełnowymiarowej wersji? No nie. Jakoś tak, wiecie, wolę sobie kupić ten Anwen szampon łagodny, gdzie nie ma kokosa, niż szampon, który ma olej kokosowy w składzie. Właśnie przez to, że z tym kokosem różnie bywa, wiecie. Ale nie uważam, że ten produkt jest zły. Po prostu ma kokos. A ja w ogóle teraz przy rozjaśnionych jestem tym bardziej uczulona na to. Jak jeszcze miałam ciemniejsze włosy, to jeszcze tak sobie myślę, a o kokos jest czasami w porządku, ale wiem, że im bardziej mam rozjaśnione włosy, tym ten kokos coraz gorzej działa na moich włosach, więc wiecie. Kolejny produkt to odżywka żurawina i olejek arganowy Garnier Botanic Therapy. I ta odżywka jest super, super do mycia. Naprawdę. Ona tutaj, ona jest C G, z tego co kojarzę. I naprawdę ma dobry skład, tutaj jest olej arganowy, nie ma jakiegoś dużego tego składu, ale dobrze myje. Ta odżywka jest bardzo, bardzo znana w świecie włosowym. Jest okej, tak, tak, dla mnie była w porządku. Też w sumie nie była jakoś mega wydajna, bo ma, takie, jest, ma taką dość płynną konsystencję, ale, ale, ale okej, okej, okej.
Jakby kupujcie, jak macie taką możliwość. Ok, i zostało kilka ostatnich produktów i kolejny to będzie devacurl No Poo Original. No, jak już Wam mówiłam w jakimś filmie, to już mm, napawałam się smutkiem, ponieważ ta odżywka mi się kończyła, no i niestety w końcu się skończyła. Ja ją nakładałam po myciu S L S-em, ona ma proteiny i działała genialnie i ten zapach, po prostu miłość. Miłość totalna. I, i no wiecie, jest ta afera z devacurl i ponoć właśnie no-poo największe spustoszenie robi na głowie. Ja tego nie zauważyłam, ale też no-poo, ta odżywka, myślę, że jakiś rok temu została wyp-, wyprodukowana, więc chyba wtedy jeszcze tej akcji całej nie było. Ale ja na pewno nie zauważyłam nic złego w używaniu jej, więc nadal jest to mój totalny ulubieniec. Bardzo ją lubię. Włosy są bardzo miękkie i dobrze się rozczesują. Także jest tak. Kolejny produkt to Joanna Argan Oil Elixir Jedwabisty. Mówiłam Wam o tym eliksirze w filmie o marce Joannie, o tanich kosmetykach do dwudziestu złotych. Zapraszam na ten film, bo jest taki. <laughs> Dzisiaj wszystko jest takie i takie. <laughs> No i, i niestety faktycznie jest marzec, więc normalnie to bym tak szybko takiej pojemności nie zużyła, ale miałam raz tak położony ten eliksir w jakiejś torbie i niestety mi się rozlał, bo mam jakąś cholerną buteleczkę, która po prostu mi się nie może do końca, o, bardzo łatwo się rozkręca i niestety wylał mi się eliksir i no i niestety trafił do denka. Ale powiem Wam, że mam tyle produktów na końcówki, bo teraz testuję ciągle markę Marion. Jeszcze dajcie mi chwilę czasu, bo będzie film o marce Marion. E, do piętnastu złotych, czajcie. Te produkty, które mam z Marion, w ogóle są do piętnastu złotych. Ale znowu zbiegam, e, no, nieważne. E, no i <laughs> ten eliksir dobrze zabezpiecza końcówki. On ma oczywiście silikony lotne, czy tam zmywalne łagodnym szamponem, ale ma też olej arganowy i słonecznikowy. No i naprawdę dobry produkt, tani, bardzo tani, więc warto, warto. Jeśli nie miałyście nigdy do czynienia z tymi produktami od Joanny, to jest ok. Naprawdę jest ok i polecam. Kolejny produkt to Joanna Ultra Color. To jest kolejny produkt z tego filmu. E, to jest odżywka Ultra Color, e, taka o, ochładzająca. I ja ją bardzo lubię, ona już chyba mi się wszystkie skończyły. Czy mam jeszcze jedną? Chyba mam jeszcze jedną na pralce. No i dobrze ochładza włosy. Naprawdę te odżywki koloryzujące są warte uwagi. Już mówiłam o tym filmie, o tej marce Joanna.
E, i warto je wypróbować. No i cóż, no nie wiem, co mam jeszcze powiedzieć. Ja je bardzo lubię, mam jeszcze jedną właśnie na pralce, na pewno ją zużyję do końca. No i może odeślę po prostu Was do tego filmu o marce Joannie, bo, Joanna, bo tam mówię i o składzie, i o tym, jak ona działała. Też mówiłam o tej czerwonej, która dawała taki fajny różowy poblask na włosach. No i co? I tyle w sumie mam do powiedzenia. No i słuchajcie, dwa ostatnie produkty. I przedostatni produkt to jest taki olejek na porost do olejowania skóry głowy. To jest Jamaican Mango and Lime, Jamaican Black Castor Oil i to jest ta wersja z amlą. Ja mam ją od Agi za piękne włosy kropka p l i to po prostu jest taka mieszanka olejów. Tutaj mamy olej oczywiście rycynowy, sojowy, mamy amlę, mamy marchewkę, olej słonecznikowy, olej winogronowy, um, jakiś cytrusowy, taki olejek eteryczny. Bardzo długo używałam ten olejek, zwłaszcza go używałam przed rozpoczęciem picia shake'a od Anwen. Ostatnio zauważyłam, że no już jakby mam swoje takie spostrzeżenia przy shake'u, więc po prostu zużyłam już ten olejek do końca, ale to znowu mówię, to będzie w filmie z nowościami od Anwen. No i co? I, i zauważyłam porost. Jeśli chodzi o ten olejek, to widziałam porost, moja skóra głowy dobrze się miała. Ja starałam się nakładać ten olejek na skórę głowy, a potem na długości olejowałam włosy jakimś innym moim ulubionym olejem. Jednak, no jeśli chodzi o ten olej, to tylko skóra głowy. Tu ma, tu jest olej rycynowy i serio, no nie warto nakładać na długość, bo będziecie się męczyć. Olej rycynowy bardzo ciężko się zmywa, ale tak, tutaj mam bardzo pozytywne odczucia wobec tego produktu. No i ostatni produkt, słuchajcie, to tak naprawdę jest odlewka. Ja dostałam odlewkę w tym produkcie pełnowymiarowym, to jest Cantu Define and Shine Custard. I ja dodałam wpis na Instagramie, bo pokazałam Wam włosy po tym żelu. To jest żel, prawda? Czy krem? Dobra, słuchajcie, nie, to był żel. Ja użyłam go z aktywatorem. Użyłam raz tego żelu i przysięgam Wam, moje włosy były genialne. Ja na pewno kupię sobie pełnowymiarowe opakowanie. Niestety już nie wiem, od kogo dostałam odlewkę, ale bardzo za nią dziękuję, bo moje włosy wyszły genialnie. Ja Wam pokażę tutaj ten wpis z Insta albo no, dodam ten filmik, który wtedy dodałam. Naprawdę świetny, świetny produkt. Z tego co widziałam, dużo kręconowłosych lubi ten żel i wcale się nie dziwię. Wcale. Czekam, aż jakikolwiek jeszcze stylizator mi się skończy i myślę, że sobie kupię pełnowymiarowe opakowanie. O, czekajcie, jeszcze jeden produkt do włosów znalazłam i to jest Bandi Tricho Aesthetic i to jest ym, ekstrakt przeciw wypadaniu włosów. Ja Wam powiem, że ja ten produkt używałam podczas olejowania, na skórę głowy nakładałam i no ja akurat nie mam problemu z wypadaniem włosów, ja po prostu ten produkt dostałam i chciałam go zużyć, ale on na pewno dawał mi bardzo, bardzo przyjemne takie poczucie mięty na skórze głowy, bo to był taki, myślę, że to są jakieś takie olejki eteryczne.
z miętą czy eukaliptusem, ale też to był taki bardzo płynny produkt i ja po prostu go wcierałam w skórę głowy. No nie zauważyłam, czy włosy mniej wypadały, bo ja z wypadaniem nie mam problemu, więc ciężko mi powiedzieć. Tak naprawdę recenzja tego u mnie jest totalnie nieadekwatna, bo nie wiem, jest przeciw wypadaniu włosów, a ja niestety Wam nie jestem w stanie powiedzieć, czy zadziałał, czy nie. No bo nie miałam takiego problemu, ale zużyłam, był bardzo przyjemny w aplikacji, w używaniu i no, tyle w sumie. Dobra, słuchajcie, to tyle, jeśli chodzi o moje denko włosowe. Tego się troszkę naprawdę nazbierało, jestem aż w szoku, bo chciałam, jak mówię, chciałam nagrać trio denkowe, czyli włosy, makijaż i pielęgnacja, a tutaj wyszło tyle włosowych produktów, że, że no, będzie denko włosowe. Dobra, słuchajcie, mam nadzieję po raz kolejny, że dbacie o siebie, naprawdę dbajcie o siebie. Teraz mamy taki okres, że trzeba skupić się troszkę na sobie i też oczywiście mieć na uwadze innych, aby dbać też o swoich bliskich. No i co? I mam nadzieję, że ten odcinek Wam się przydał, że miło Wam się ze mną spędzało czas i to by było na tyle. Trzymajcie się, pa pa!